Valve gotuje nowego C S dwa i ostatnimi aktualizacjami to udowodnili. Dzisiaj omówimy sobie pokrótce zmiany, które już weszły do gry, ale też te, które nas jeszcze czekają. Zacznijmy od zmian w mapach. Train, Inferno i Overpass doczekały się delikatnych, albo może i trochę większych zmian. No i zobaczmy, jak one wyglądają w praktyce. Jesteśmy na Trainie. Tutaj doszło do kilku zmian, które zaraz Wam pokażę. Zaczniemy od dodania tych oto tutaj boksów, które jak widzicie, już może nie będę się tak patrzył w kamerę, ale po prostu pokażę tego boksa. W skrócie, no tutaj akurat ja jestem tero, ale tutaj antyterroryści no stąd mogą się ukryć przed wjazdem tero. No ale to też nie jest jakaś super kryjówka. No ale wiadomo, mogą też wychylić w ten sposób. Powiedzmy, że w ten sposób jakoś, tylko muszę uważać, żeby właśnie nie spaść z tego. No i wiadomo, że to też trochę wpływa też na widoczność na pewno tutaj. Na ze strony Tero to wygląda no w ten sposób. Ale to jest pierwsza zmiana, czyli dodanie tego boksa. Druga zmiana jest tutaj. Zmieniono tutaj tego boksa, on był czerwony wcześniej i nie wychodził tak mocno w obu kierunkach. Z jednej strony, no tutaj nie ma jak już wychylić za bardzo w kierunku maina. Z drugiej strony, jak sobie zobaczycie, o, proszę, zasłania bardzo mocno prawą stronę. Jest tak, z jednej strony, stąd nie widać już terrorystów, którzy są gdzieś tutaj. I też można się jakoś tak bardziej schować jakoś w ten sposób przy ścianie i też nie powinno nas widać. No oczywiście, no bo to nam zasłania, nie? Jakby jak z innej strony jak ktoś wychyli, to będzie widać. Zapewni to na pewno du- dużo więcej możliwości i antyterrorystom, i terrorystom, no bo terroryści nie będą musieli już tam patrzeć gdzieś tam na daleko, czy ktoś się tutaj chowa, czy ktoś tutaj i ich szuka, tylko bardziej po prostu będą się skupiali na tym, czy ktoś jest tu albo tu. Dla antyterrorystów no to też trochę, trochę lepiej, bo też nie muszą, powiedzmy, bać się z maina, kiedy tutaj wychylają na odnogę, więc jakby moim zdaniem to jest sytuacja win-win. Kolejne boksy, które zostały dodane, są tutaj na bombsite B i tutaj w ogóle zmieniono całkowicie to podejście, bo wcześniej to były jakieś schodki, dopiero potem drabinka. No a teraz no postawili tu po prostu boksy, co one na pewno dają? No na pewno to, że yy, można w taki sposób jakiś wychylać, gdzieś się chować też za tym boksem.
Nie wiem, można się podsadzić na przykład też. Różne pomysły mogą wykminić, więc ludzie, więc zobaczymy też, jak to będzie. No i przy okazji ten box też zakrywa z olejowego właśnie, czy to, to wejście C T, ale też w drugą stronę działa, że no tutaj wychylając, no musimy bardziej wychylić, bardziej się też narazić na strzały z dwóch stron, jak chcemy walczyć właśnie z tym olejowym. Kolejne boksy, które dodano, są tutaj i to są te boksy duże, no tutaj też trochę zmian się doczekaliśmy, też schody zmieniono tutaj, jak już tu jesteśmy przy okazji, bo wcześniej były no węższe, znacznie węższe, tak o połowę, że można było tylko schodzić, a tutaj można było się też po prostu ukryć na dole. No tego już tutaj na pewno nie ma. Co idzie z tymi boksami? Blokują one na pewno widok na górę. Nie blokują one widoku tutaj, więc to dobrze. No i też przy okazji są jakąś ochroną, gdy wychylamy stąd na górę, no bo z dołu nas po prostu nie widać. Jednocześnie, no tak jak widzicie, możemy sobie też ustawić, nie wiem, tam jest smoke powiedzmy, a my możemy sobie tutaj po prostu nawalać. Ostatnia skrzynka, jaką dodali, jest tutaj na bombsite B i no tutaj no to też jest no game changer tak naprawdę, no bo tak wychylając, przebiegając tak naprawdę możemy się ukryć za tym boksem, jednocześnie możemy patrzeć sobie bezpiecznie, czy ktoś tutaj nie przebiega, nie chce rzucać granatu w kierunku bombsite'u B. Jednocześnie możemy, no po prostu mamy dużą, większą przestrzeń na to, żeby walczyć. Z drugiej strony, no to też nie wiem, czy jakieś boosty tutaj powstaną. Albo jakieś granaty. Granaty raczej na pewno nie powstaną, no bo tutaj nie ma po prostu gdzie ich rzucić. Ale myślę, że no też to, że można tu wskoczyć i patrzeć, czy na przykład terroryści nie zaczynają rotować z A właśnie do domku B, więc no bo zobaczmy, no tego boksu już tu widać, nie? Z samego początku tak naprawdę, więc no jak ktoś skoczy na tego boksa, to naprawdę trzeba uważać. To tyle, jeżeli chodzi o zmiany na trainie. Lecimy do Inferno. Jak wyglądają zmiany na Inferno? Pewnie tak jak już zauważyliście, te okienka tutaj w kościele zostały otwarte, co daje bardzo dużo możliwości na rzucanie granatów. Czy to po stronie Tero można byłoby rzucić gdzieś tu palak i zatrzymać rotację antyterrorystów, ale jak i widziałem, że stąd można byłoby rzucić dosłownie w to okienko palaka i ten palak byłby idealnym palakiem na tutaj na plantującego. Więc co jeszcze tu się zmieniło? Tak jak już widzicie, już sobie tutaj skaczę, tu jest dużo szerzej niż było wcześniej. Ta przestrzeń została poszerzona, a tutaj za to to przejście jest dużo węższe niż było wcześniej. Więc to są delikatne zmiany, jeżeli chodzi o tutaj właśnie tak zwane trumny.
No i kościół, kościół jest bardzo dużym game changerem. Nie mogę się doczekać wszystkich palaków, smoków i fleszy, które tutaj będą wynalezione. Albo nawet i nejdy. Myślę, że tutaj spokojnie można byłoby wykminić stąd i stąd powiedzmy jakiś zestaw dwóch nade'ów, które byłyby też genialne po prostu na plantera albo na defującego. Opcji jest bardzo wiele. Jak już idziemy dalej, to już w sumie tu jestem, zmieniono też first boxa. To już nie jest box, tylko już zbiór boxów tak naprawdę. Będąc tero można po prostu tutaj wskoczyć. Ciekawa zmiana, w sensie jestem ciekaw, jak to po prostu wyjdzie w praniu. No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to prosi przyjmą. Jeszcze ze zmian na Inferno to nie możemy zapomnieć o Baby Gate'cie tak zwanym. Widziałem, że Robs tak napisał na Twitterze. Czyli no po prostu no dodano tutaj barierki. Co za tym idzie, no terroryści będą mieli dużo większy problem z tym, żeby raszować zapsów, no bo trzeba jednak przeskoczyć barierki. Ale równie dobrze to będzie też problem dla antyterrorystów, no bo wiadomo, że trzeba ten jeden skok więcej zrobić, żeby tu wskoczyć. Bo jednak wskakując wystarczyło wcześniej, że po prostu się wskoczy na daszek i od razu można lecieć dalej. Lecimy na overpassa. Jesteśmy na overpassie, tutaj tak naprawdę ze zmian, których było trochę, najważniejszą zmianą tak naprawdę jest zmiana miejsca ciężarówki, która jednocześnie sprawia, że tutaj ta pozycja jest dużo, dużo, dużo węższa, dużo mniejsza, więc antyterroryści chroniąc, w sensie holdując tutaj, będą mieli dużo mniej przestrzeni na ucieczkę, na, na, na schowanie się. Czyli po prostu ta ciężarówka została bardziej przesunięta w tą stronę. Jednocześnie tutaj z tej strony też mi się może wydawać, że są trochę inne kąty, więc tutaj na to też trzeba po części uważać, jak się wychyla. Ale chyba najważniejsze jest to, że dalej ciężarówka zasłania widok tutaj. Więc to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze. No oprócz tego było trochę zmian, które widać w patchnotesach, ale nie są one aż tak ważne. Co dalej? Oczywiście doszło do zmian animacji i tutaj pokażę wam wszystkie bronie, ale jednocześnie będę chciał trochę dłużej tutaj pogadać. Dobra, więc tak, jesteśmy sobie na mapce, będziemy patrzeć na wszystkie bronie, na wszystkie animacje. Kosa, Tero, Glock. Akurat nie mam, in, mam Infinite Ammo. Więc tak to wygląda. Kałaszek wygląda w ten sposób.
Jest jak jest. Zobaczmy sobie na wszystkie kosy może, co? Oho. Okej, wydaje mi się, że to nie tak miało działać. <laughs> Ojej, ależ to jest funny. No to nie było przemyślane, okej? To, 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 to nie tak miało wyglądać na pewno. Ale zobaczmy, jakby wyglądał y, butterfly albo skeleton może. <laughs> Nie, to, to jest genialne naprawdę. Genialne. Eee, motylek, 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 motylek. To jest motylek. Jak widać. Mamy du- dusz motylkowy, dobra. Okej, nie wiem do końca, co się wydarzyło, więc yy, no kos wam za bardzo nie pokażę, bo no nie jestem w stanie jednak niestety. Ale lecimy po prostu z pistoletami na początek. U S P. Jak widzicie, jest podobnie jak było wcześniej, przynajmniej z tłumikiem. Trochę inne dźwięki oczywiście. Ok, dwie beretty. C Z K. Dobrze. T dziewięć. Glocka już widzieliśmy, P dwieście pięćdziesiąt. Ok. Digielek. Ta animacja mi się bardzo podoba, bardzo, bardzo mi się podoba to, że można kręcić sobie digielkiem na wyciąganie. Swoją drogą, spójrzcie na ten niebieski magazynek. Fajne. Eee, tak, więc to jest digielek, rewolwer.
No, więc tak wygląda rewolwer. pięć siedem. I to tyle z pistoletów. Przechodzimy do, do, do P M-ów. Let's go z Mac, Mac dziesięć. Bizon. M P siedem. P dziewięćdziesiąt. U M P. Ja wielu z nich w sumie też nie widziałem, więc jakby... Te też, te też patrzę, czy, czy mi się podoba, czy nie. Oczywiście jest slap M P pięć. Ciekawie wygląda inspect. Okej. To zobaczmy Negewa. Okej. M dwa cztery dziewięć. Okej. Obrzyn. Co się z nim stało? Ja mam wrażenie, że coś jest nie tak z obrzynem. Też to widzicie? Ale jakby... To też jest jedna ze zmian właśnie, czyli jak przeładowujesz, strzelisz, to przeładowywanie się nie kontynuuje. Co jest dość dobrą zmianą moim zdaniem swoją drogą. Dobra, ale lecimy dalej. X-em. Mam wrażenie, że shotguny inaczej wyglądają niż wyglądały. Nie wiem, może mi się wydaje. Okej. Mac siedem. Okej. Nowa. Okej. Więc co? Więc możemy przejść do karabinów i zaczniemy od złamasa Famasa. Okej. Lećmy z G trzy S G jeden.
Alright, alright. A W P, może tym razem też będzie bez, bez problemów ze skinem, bo nie wiem, czy widzieliście, czy też tak mieliście, ale no były spore problemy z wczytywaniem się skinów na A W P-ach. Ojej, okej, okej. Galil. Też ciekawe. M cztery A cztery. To jest też slap taki. <laughs> Śmieszne. Skaucik S S G zero osiem. Nie wiem, co, co też mi się wydaje to trochę jakieś zbugowane, takie jeszcze niedocelowe, ale no. Zobaczymy, co nam Valve jeszcze przygotuje. Tak wygląda S G pięć pięć trzy. No i kałaszek. Moim zdaniem jest nawet ok. Ludziom się średnio podoba. Ja to kupuję. W sensie mi się podoba, że Valve coś robi, nawet jeżeli community to hejtuje. A U G. A U G swoją drogą, nie wiem, czy miał wcześniej taką rączkę. Więc to mnie też dosyć ciekawi, jaki tutaj był tok myślowy. No i też jest uderzenie M cztery. I to była ostatnia broń. Dobra, a co jeszcze idzie za zmianą animacji? Valve w patch notesach wspomniało, że planuje przejść na system Anim Graph dwa, który jest tak naprawdę całkowicie budowany pod C S a, nie tak jak ówczesny system, wcześniejszy system tak naprawdę, który był budowany bardziej pod Half-Life Alyx. I tutaj myślę, że to jest znacząca różnica. Dodatkowo padła tam informacja, że ta zmiana będzie przechodziła stopniowo i do tego wymagała ona od Valve wrzucenia wszystkich animacji na nowo. Dlatego też dostaliśmy te animacje, które pewnie po prostu nie są do końca skończone w niektórych przypadkach. No ten obrzyn mi się wydaje chyba najbardziej taki nie, nieskończony. Ale no jest sporo rzeczy, które tutaj no nie poszło tak jak miało i to będzie w przyszłych tygodniach po prostu poprawiane, bo Valve po prostu tak działa. Valve działa w ten sposób, że, że działa z rzeczami stopniowo, nie zarzuca nas masą nowych rzeczy, tylko ona wrzuca jedną zmianę, może dwie, trzy, mniejsze, większe zmiany. Dopiero potem czeka na feedback, znajdowanie bugów od bardzo danego community, naprawia te bugi i dopiero potem znowu planuje wrzucać kolejne rzeczy. Czy jest to dobre podejście? No Nie do końca tak, no bo traktuje nas po prostu jak beta testerów, jesteśmy darmowym działem Q A, Quality Assurance, czyli tak naprawdę jesteśmy beta testerami pełnoprawnej gry. Ale jak już przy devach jesteśmy, no to należy wspomnieć o tym, że rok temu, około rok temu, jeden z nich pisał o tym, że zauważyli, że ówczesny system animacji, bo już mamy po części nowy, ale jeszcze nie wgrany, był problematyczny z tego względu, że po prostu pochłaniał za dużo zasobów, pochłaniał za dużo łącza, przez co sieć była przeciążona i powodowało to bardzo często po prostu to, że powstał mem What you see is what you get, czyli tak naprawdę no niby C S miał być tak responsywną grą, że to co widzisz miało być w rzeczywistości, a no jak wszyscy wiemy, no okazało się tak, że giniesz po prostu za ścianą, bo tak. Zmiana systemu animacji powinna to poprawić i ja już tak naprawdę grając chwilę po tych update'ach zauważyłem, że no zdecydowanie rzadziej ginę za ścianą. Widzę, że ten peeker's advantage, czy to, to przewaga wychylającego, no jest znacznie mniejsza, sprayowanie jest bardziej przyjemne, no jest lepszy feeling gry, to ona jest po prostu bardziej smooth, bardziej responsywna. A to dopiero początek, bo tak jak mówiłem, obecnie dopiero wgrano wszystkie animacje od nowa. Animacje, które mniej ważą, więc mniej obciążają te serwery, ale to jeszcze nie jest nowy system animacji, który dopiero będzie, więc to cały czas będzie się poprawiało, cały czas będzie to zmieniane i to będą tak naprawdę najważniejsze tygodnie w historii Counter-Strike'a dwa, ponieważ taka zmiana może po prostu w końcu wszystkich zadowolić, jeżeli oczywiście się uda i Valve tego nie spartoli, ale myślę, że dojdziemy do momentu, w którym C S dwa będzie tak przyjemny jak C S G O i z tą myślą będę kończył. Dzięki za obejrzenie do końca, zostaw subika z dzwonkiem, no i przede wszystkim lajka oraz komentarz, czy uważasz, że te zmiany będą na dobre, czy Valve po prostu zostawi to wszystko tak jak jest. No i przy okazji gdzieś tu masz odcinek, który Ci się spodoba. Cześć!